Manko?
Dzień dobry.
Gdzie lecimy?
Na meczyk.
Gdzie?
Na arenę.
Jaki mecz?
No, chciałbym, powiedziałbym biało-czerwoni, ale... Nie no, czerwoni, czerwone barwy. Nasze kochane Red Hawks mamy.
Malmo Red Hawk. Z kim grają dzisiaj?
O! To jest...
A ja też nie wiem. Ale pan Robert wie i go się spytamy.
A, oczywiście, no to specjalne.
Dokładnie, nasz gość specjalny tutaj. Proszę pomachać.
Witam.
Siemano, witam was wszystkich. Zbychu, słuchajcie, już jest w środku w arenie. Ja musiałem się zaopatrzyć w papierosy. <laughs> No tak, jestem palaczem niestety. Zbychu wszedł z Robertem, czyli ze szwagrem swoim. Weszli do środka, a ja idę w stronę Malmo Areny, w której za chwilę się rozpocznie spotkanie hokejowe Malmo Red Hawks. No i co ty na to powiesz dzisiaj?
No jest pięknie, no. Wszystko wróciło do normy, ludzi w końcu dużo w miarę.
Zamboni możesz nagrać.
Także jest dobrze.
Zaraz się rozpocznie, będzie wejście, prezentacja. Pokażemy to, bo jest to bardzo fajne i ładnie to wygląda.
Pierwsza tercja za nami. Idzie elegancko, wygrywamy 1-0. Bardzo ładnie się trafiło. Dobra, od razu powiem, że nie jestem wielkim fachowcem, ale mamy tutaj w drużynie fachowca od oczywiście sportu,
Bardzo dobrego, naprawdę jest jednym z lepszych fachowców, powiem wam.
pana Roberta, i on powie oczywiście o sytuacji w tabeli.
Panie Robercie, proszę nam opowiedzieć o sytuacji w tabeli szwedzkiej, a ogólnie na temat tego meczu, bardzo prosimy.
Panie Robercie.
Znaczy tak, no my gramy w tej chwili z drużyną Folwetto, która jest na pierwszym miejscu w tabeli w tej chwili. No my jesteśmy niestety na ósmym z tendencją spadkową, ale mam nadzieję, że po dzisiejszym meczu tam trochę podskoczymy do góry. No mecz jest szybki, ostro grałem, nawet były dosyć poważne wykluczenia w pierwszej tercji. No zobaczymy.
Tak, 5 minut, 5 minut było wykluczenie, bo plus kara meczu, tak.
Plus kara meczu. Więc dla naszego kapitana, no niestety nieładnie się zachował.
No niestety.
To nic dziwnego, że taką karę dostał. No mam nadzieję, że będzie lepiej i że wygramy w końcu u siebie, bo jak do tej pory kiepsko graliśmy u siebie, lepiej na wyjazdach. No zobaczymy.
Dziękuję bardzo za sprawozdanie. Robert, polecamy go, bardzo dobry sprawozdawca sportowy.
Dziękuję.
Śmiało można polecić tego pana.
Dziękuję.
Zapraszamy.
Tak jest. No i powiem, no wychodzi na to, że naprawdę jesteśmy wszechstronnie uzdolnieni. Mamy mecze obcykane i inne rzeczy. Te inne rzeczy oczywiście zobaczycie w kolejnych odcinkach.
Więc co? Więc no Markus, Zibi i pan Robert
Daję radę.
daje radę. No. Idziemy na meczycho, tak?
Na drugą tercję czas. Druga tercję czas zacząć.
Dobra, poczekajcie, bo są drzwi ogólnie, które muszę otworzyć. No, jesteśmy po drugiej tercji. 2-1 dla Malmö Red Hawk. I jest 2-1 po drugiej tercji.
No wiadomo sprawa, no ale... Oczywiście kto prowadzi? My, no wiadomo sprawa. Nie no, powiem wam tak. Hokej to fajna rzecz, bo to dynamiczny sport. Bardzo kontaktowy, dynamiczny.
I kontaktowy, dokładnie.
Szybko akcja się zmienia. No jest fajnie, ja generalnie lubię. Parę lat już na to chodzę z kolegą szwagrem.
I naprawdę jest fajnie. Kilka słów może o arenie, ale z tego co wiem, to tutaj przygotował się merytorycznie kolega Markus do danych odnośnie areny, więc proszę.
Znaczy, czy ja się przygotowałem, może nie przygotowałem. Nie pamiętam, jaka pojemność była.
12,5 tysiąca zdaje się.
Maksymalnie, 12,5 tysiąca to jest przy wydarzeniu sportowym, a 15 to jest przy wydarzeniu muzycznym, artystycznym.
A byłem tutaj na koncercie Żara parę lat temu. Świetna sprawa.
Wiesz co, w którym roku była zbudowana?
To jeszcze kończyli, ale ja przyjeżdżałem.
Kurde, nie chcę skłamać.
2008 chyba.
7 albo 8 rok, dokładnie.
No, nie wtedy ją kończyli.
Dokładnie, bardzo fajne miejsce, bardzo fajnie przystosowane dla osób niepełnosprawnych, dla osób ogólnie.
No, to w ogóle nie ma co gadać, bo faktycznie.
To znaczy to akurat...
Ale nowy budynek, okej, więc jakby nie ma co tam dyskutować.
Nie, dokładnie.
Natomiast tak, pamiętam, chyba to było pierwsze wydarzenie.
Tak.
Disney on Ice, to był 2008 albo, no 8 chyba, no.
Chyba 8, no bodajże.
Także w miarę fajna nowa budowla. Osiedle, które powstało właściwie przez ostatnie 12 lat. Tutaj były po prostu pola, a w tej chwili to jest kawał miasta.
I tak naprawdę zaraz niedaleko jeszcze mamy taki Ikea, mamy całe centrum handlowe z różnymi sklepami.
Ale to kiedyś, kiedyś pokażemy to. IKEA podobno największą na świecie.
To jest tak? Nawet nie wiem.
Tak, jest, według rankingu.
Uuu, to tego nie wiedziałem.
Ale mi się wydaje, że ona jest taka, bo tam jest parking podliczony chyba pod powierzchnię tej IKEA. Ona jest dwupiętrowa, plus pod nią jest parking.
I dlatego tak nazwali. Tak.
I ja nie wiem, czy tam nie jest jakiś wałek, czy ten parking nie jest podliczony pod to. Fakt, jest duża, ale czy aż tak?
Jest spora.
Zresztą nie wiem, nie znam Ikei w innych krajach, więc nie będę się wypowiadał.
Nummer 8, Marcus. Dagens Malmö Redhawks nästa har utsett matchens två bästa spelare i Malmö Redhawks. Dagens
No, jesteśmy po meczu, moi drodzy. No, co można powiedzieć o meczu? Mecz wygrany po ciężkich bojach, to znaczy była dogrywka, były karne.
Pokarnych. Tak.
No ale no co, nasze chłopaki wygrały, no. No tak jak my, są bombowe, no.
Nie, mecz... <laughs> Mecz naprawdę ekscytujący, bombowy.
Teraz
Super, polecamy wam hokej, naprawdę, szczególnie zobaczyć.
świetna gra w ogóle, bo to jest gra taka bardzo dynamiczna i to jest fajne.
Dokładnie.
Teraz spróbujemy się wydostać z garażu, z parkingu.
Dokładnie, dlatego nas tak miota jak szatanów.
No jak szatanu, tak.
Nie, ale polecam wam hokej, jeśli kiedyś będziecie w Malmö, polecamy wam pójść na Malmö Red Hawks.
Gdziekolwiek na hokeju to hokej jest świetny.
Gdziekolwiek, ale naprawdę
Nawet jak będziecie na stawku. Na stawkach. Stawek? Stawku.
niech będzie. Niech będzie.
Tak, to też hokej jest super.
Polecam. Polecamy serdecznie, słuchajcie.
A my jedziemy do domku.
Dalej oczywiście powiem wam, subskrybujcie, dajcie lajki i oceniajcie, piszcie nam w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć.
Lajkujcie. Hejt też niech będą.
Hej, to niech też będą, ta.
A my wracamy do domku. Sobota się skończyła. Bardzo miła sobota.
Panie Robercie, dziękujemy za podwózkę.
Ja również dziękuję, że mogłem wam pomóc, mogłem was
I takich ludzi się ma dobrych wokół siebie, co?
I to jest to, co nas trzyma.
zawieźć, odwieźć, przywieźć, dowieźć.
Dokładnie, w ryzach. Trzymajcie się.
Do następnego odcinka, hejka.
Bye.